Agata Młynarska komentuje zwolnienia w Polsacie. Padły wymowne słowa do Edwarda Miszczaka. Katarzyna Skrzynecka została zwolniona z Polsatu, a współpracę ze stacją w ramach Solidarności zakończył też Piotr Gąsowski. Sprawę oceniła Agata Młynarska, która dość wymownie skomentowała decyzję Edwarda Miszczaka. Nowi dyrektorzy mają nowe wizje. Warto jednak pamiętać, że miłości widzów nie da się szybko kupić, napisała. Coraz głośniej robi się o zwolnieniach w Polsacie, za które odpowiada Edward Miszczak, obecny dyrektor programowy Polsatu, wcześniej pełnił podobną funkcję w TVN. Zaczęło się od tego, że pracę przy programie Twoja twarz brzmi znajomo stracili Michał Wiśniewski i Katarzyna Skrzynecka, która potwierdziła, iż to nie ona zdecydowała o pożegnaniu się z formatem. Nie brakuje spekulacji, że za jej zwolnienie odpowiada sam Miszczak, który ma nadal żywić urazę do aktorki za to, że po utracie pracy przy Tańcu z Gwiazdami w 2011 roku odeszła z TVN i przeszła do Polsatu. Do sprawy głośnych zwolnień w polsatowskim show odniosła się Agata Młynarska, która też kiedyś pracowała w Polsacie. Agata Młynarska o zwolnieniach w Polsacie. Ostrzega Edwarda Miszczaka. Agata Młynarska w swoim wpisie, który opublikowała na Facebooku i na Instagramie, wyraziła publicznie podziw dla Piotra Gąsowskiego, który w geście solidarności z Katarzyną Skrzynecką obwieścił odejście z Twojej twarzy. Młynarska napisała: Katarzyna Skrzynecka rozstała się z TTBZ. Podziękowano jej za jurorowanie. W ślad za Kasią z programu odchodzi Gąs. Zrezygnował, jak pisze, w geście solidarności przyjacielskiej. Nie jestem zaskoczona. Znam Gąsa i wiem, że przyjacielowi odda ostatnią koszulę. W świecie showbiznesu to rzadka cecha. Trzeba mieć jaja. TTBZ to był program z ogromnym sukcesem. Także dzięki Kasi Skrzyneckiej, która nadawała ton od początku. Gąs jako prowadzący jest skarbem. Nawias otwierający... nawias zamykający. W tym formacie rozrywkowym zagrało wszystko. Artyści, którzy skradali serca. Nie zamieniali się w żenujące kreatury, pokazywali gigantyczną pracę i profesjonalizm.
W dalszej części wpisu Agata Młynarska dość wymownie wspomniała o Edwardzie Miszczaku, nowym dyrektorze programowym Polsatu. Napisała: Nowi dyrektorzy mają nowe wizje. Ich prawo. Warto jednak pamiętać, że miłości widzów nie da się szybko kupić. Potrzebny jest czas. Zaufanie i lojalność są jeszcze droższe. Zwolnienie Kasi jako prowadzącej z Tańca z Gwiazdami było początkiem końca tego programu w TVN. Takie osobowości, jak Katarzyna Skrzynecka czy Piotr Gąsowski w świecie mediów to żyła złota dla stacji. Takie przyjaźnie w świecie mediów to rzadkość. Są jednak możliwe i dowodzą, że w życiu poza kasą coś się liczy. Kasi, Gąsowi i Michałowi Wiśniewskiemu życzę dobrych, nowych dróg z życzliwymi, fajnymi ludźmi w pracy. Publiczność i tak was kocha. Kolegom z programu siły i odwagi w trwaniu przy swoich pomysłach. Do sprawy zwolnienia Katarzyny Skrzyneckiej z programu Polsatu odniósł się również Szymon Majewski, który prowadził dla TVN kilka formatów Mamy Cię. W latach 2004 do 2005 Szymon Majewski Show 2005 do 2011 HDW 3D Television 2011 i Szymon na żywo 2012. A pod koniec listopada 2012 roku zakończył współpracę z TVN, a dziś działa m.in. w Radiu Z. We wpisie na Facebooku napisał: W kontekście zwolnień w Polsacie wiele osób pyta mnie, dlaczego Edward Miszczak wyrzucił mnie z TVN. Czuję się w obowiązku przerwać milczenie i w końcu to ujawnić. Tak, rzeczywiście miało to związek z tym, że zostałem twarzą PKO Biskup. Na moje nieszczęście, w siedzibie stacji, był wtedy bankomat tego banku i Edward, wypłacając gotówkę przy ludziach, nie mógł znieść faktu, że to Majewski mu płaci.